Zdalnie, tak?
Bardzo tak. Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Ja chcę poruszyć dwie kwestie, które nie mogłem poruszyć jako senator sprawozdawca, bo wykraczały poza dyskusję. Natomiast uważam, że mamy do czynienia z sytuacją rzeczywiście w jakimś sensie skandaliczną. Ja już pomijam te uwagi, które słusznie podniósł pan senator Kleina, ale do tego dochodzą jeszcze inne elementy, które z tej ustawy nie wprost wynikają, ale nakładają się na bardzo trudną sytuację wynikającą przede wszystkim na przykład z funduszem alimentacyjnym. Ja poruszę ten temat z dwóch powodów. Po pierwsze, są ogromne zaległości w tej materii. Po drugie, wiemy doskonale, czemu fundusz alimentacyjny służy, a ponieważ on nie tylko ląduje w trzecim, czwartym szeregu, jeżeli chodzi o przeznaczanie środków w ramach Funduszu Aktywizacji Zawodowej, to tym razem dodano jeszcze takie elementy, w wyniku których na infrastrukturę będzie mogło być przeznaczonych, o ile pamiętam, nawet do 50% środków, co spowoduje, że na fundusz alimentacyjny, generalnie rzecz biorąc, ten, który wynika z zobowiązań samych więźniów, de facto nie będzie szła już żadna złotówka. Drugi element, na który chcę zwrócić uwagę, ja jestem za tym, żeby nie było wątpliwości, aby krótko mówiąc pomagać, udzielać tej pomocy psychologicznej funkcjonariuszom. Oni rzeczywiście, tak jak pan minister powiedział, znajdują się bardzo często w sytuacjach niezwykle dyskomfortowych, z skutkami bardzo poważnymi także dla kondycji tej psychicznej, ale zwrócę uwagę na pewną rzecz, która według mnie jest warta zwrócenia uwagi. Otóż rząd, generalnie rzecz biorąc, od wielu lat lekceważy potrzeby pomocy psychologicznej dla dzieci. Chcę wyraźnie to podkreślić. Telefon zaufania, szkoły, rozmaite przypadki, cały czas permanentnie lekceważone potrzeby, no też finansowe oczywiście, aby ta pomoc do dzieci docierała, a ilość samobójstw wśród dzieci rośnie nam w tempie zastraszającym, zarówno te dokonane, jak i również próby. Więc ja zwracam uwagę na pewną nieprzejrzystość w tej materii i pewną niesprawiedliwość, jeżeli chodzi o zainteresowanie określonymi działaniami czy aktywnościami w zakresie pomocy psychologicznej. I ostatnia rzecz. Nie zadawałem tego pytania, ale generalnie wiem, ile będzie wynosiła ta pomoc finansowa w przypadku udzielania pomocy psychologicznej funkcjonariuszom więziennym. To nie są duże kwoty.
I mamy w związku z tym dysproporcję. Nieduża kwota wpisana do tej ustawy, nie mam nic przeciwko temu, jeszcze raz podkreślę. Natomiast z drugiej strony na te trzecie Igrzyska Olimpijskie, Europejskie w 2023 roku przeznacza się gigantyczną kwotę, dodam od razu kwotę dodatkową. Więc tak jak senator Kleina zwrócił uwagę, mamy dysproporcję w wadze tych rzeczy, które są wpisane w tytuł ustawy, a te, które są w samej ustawie. I ja uważam, że nie lekceważy się w takich sytuacjach prac Biura Legislacyjnego. Uważam, że Biuro Legislacyjne jest po to, aby nam pomagać, wskazywać na mankamenty i je także gradować. Gradacja w tym wypadku dla tej ustawy według mnie jest druzgocąca. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie senatorze.